Dzień dobry, mamy sobotę rano. Słuchajcie, poprałam wczoraj wszystkie, no nie wszystkie. <laughs> Prawdopodobnie to jest jakieś może 2/3 moich pędzli. I tutaj schną. Zazwyczaj używam tego drzewka do suszenia, ale teraz tyle mi się nazbierało, że nie starczyło mi miejsca na to. Synek jeszcze śpi, mąż poszedł na ryby. Ja za chwileczkę się szykuję i idę na zakupy i później do pracy. Zobaczcie, tutaj stoi prezent dla mojej Asi, żeby jej udowodnić. Stoi już od <laughs> kwietnia i się nie możemy dogadać. Ja byłam właśnie ostatnio w Rotterdamie, no i nie zabrałam, bo nie miałam zamiaru do niej wchodzić. No ale tak wyszło, że musiałam się wysikać. No także ja się idę szykować i na zakupy. Słuchajcie, stoję pod Lidlem i boję się wyjechać, dlatego że z domu nie mogłam wyjechać z tym automatem. 2 tygodnie temu wsiadłam, pojechałam i było super. A dzisiaj tak, noga na sprzęgło, sprzęgła nie mam, no to na hamulec i kurczę, z domu nie mogłam wyjechać, bo musiałam cofać. Teraz też muszę się stąd tutaj wycofać. No i ciekawa jestem. Trzymajcie kciuki.
Jestem po zakupach i czekała na mnie, słuchajcie, paczka z Pit and Pit. I już Wam pokazuję co. Ja bardzo, no, ale bardzo szybko przyszła. Przestanę szeleścić. Bardzo szybko przyszła, dlatego że zamówiłam wczoraj o godzinie gdzieś tak 17 i jak zamówisz do 20, to jutro na następny dzień już masz. Aha, kakao, takie wiecie, nie przerabiane. Ksylitol. W końcu zakupiłam ksylitol, bo muszę spróbować, jak to będzie smakować, szczególnie do wypieków, powiem Wam. O, tu jeszcze mam jedno, zamówiłam dwie butelki. Tutaj mam babkę płesznik. Też słyszałam, że bardzo dużo dobra w sobie zawiera. Tutaj mam, co to jest? O, to też jest kakao. Czemu ja zamówiłam dwa? Aha, jedno to jest kakao, a drugie to jest takie nieprzerabiane, tak? To jest chyba przerabiane. I tutaj mam też ksylitol, czyli ja zamówiłam 3. Aha, bo tam było 3 za ileś. I zamówiłam jeszcze olej kokosowy, taki rafinowany, dlatego że ja nie chciałam, żeby było tutaj smaku, a kupiłam dzisiaj też u nas w Albertanie. Także będę próbować, szczególnie do wypieków. Co mi? On na rybach był, pokażę Wam. Jak, Kori? Dobrze?
Dobrze.
Nie mokre?
Nie. Nie.
Nie? Nie? Nic? Kompletnie nic?
Nic.
A w kroksach jak chodziłeś?
Nie dobrze.
Niedobrze w kroksach.
Nie. Nie.
<laughs> Ślizgałeś się.
5 euro.
5 euro kroksy, no to musisz kupić za 25.
No. No.
Ale nie mokry jesteś. Nie.
O, dobrze, pięknie.
Cudownie.
Z koszulą. <laughs> Nowa moda, nowa moda rybacka.
Ryba.
Przyszły moje kolejne buciki i mam... Kori, nie szeleść. I mam dylemat, który wybrać. No bo będę miała złotą torebkę. Przepiękną chyba. I wydaje mi się, że zostawię te. Chyba tak mi się wydaje. No moje stopy nie są najpiękniejsze, ale wiecie co, to już tam mniejsza z tym. Tu mam zakryte i te troszeczkę tak jakby, nie wiem, czuję je, a tych nie czuję. Także chyba zostawię te. Dajcie mi znać. Chociaż <laughs> jak już mi dacie znać, to pewnie będzie po ptokach, bo odeślę jedne.
Moja przytulanka. <laughs> Jak tylko przychodzę z pracy, no od razu wsiada na mnie i nie schodzi. <laughs> Jak ją na ziemię dam, jak ją na ziemię spuszczę, to od razu wskakuje. Nie ma bata, nie Daisy, nie ma bata. Nie ma. Mój języczek malutki, taki malutki, kochany. Kochany, malutki taki. No. Moja perełka moja. No. Odżyła strasznie, jak jej zęby wyrwali. Bardzo odżyła. Znowu jest taka wesoła, je wszystko. Nic w ogóle nie... Tak jakby jej nic nie było. Nie, staruszko moja? Na spacery chce chodzić z nami. Tak?
Akcja dekoracja. Słuchajcie, schodzę na dół. Dosłownie zrobiłam tylko rzęsy, brwi. Moja brew tutaj tak się podnosi. Jest taka nierówna, ale ciul. Nałożyłam odrobinkę żelu na brwi i różu tego kuszon i więcej nic, i pomadka. Żadnego <laughs> concealera, żadnego, nic kompletnie. I słuchajcie, a obydwa chłopaki moje, obydwa. Ale ładnie wyglądasz, ale ładnie wyglądasz. Ja mówię, przecież ja nic nie mam na tej twarzy, dosłownie nie mam nic nałożone. A mój mąż mówi, ja nienawidzę, jak się tak mocno pomalujesz. No to już sama nie wiem. Mnie się bardzo podoba, jak mam mocny makijaż, a teraz no to nie mam kompletnie nic. Pełno niedoskonałości na twarzy widać. Wiecie, piegi, przebarwienia i tak dalej. Włosy związane do tyłu, a oni, ale ładnie wyglądasz, ale promiennie wyglądasz. <laughs> No to widzicie, jacy mężczyźni są, jakie mają zdanie na temat makijażu, przynajmniej moi. No, robota w toku. Teraz Wam pokażę efekt końcowy. Hej, wybieram się już na to zebranie do mojej pracy. Ciekawa jestem. Później Wam powiem, czy coś się więcej, czy czegoś się więcej dowiedziałam, dlatego że nasze pani menedżer odwołały, powiedziały, że nie przyjdą, bo mają inne sprawy, a one powinny nas poinformować o pewnych zmianach. Także to trochę na minus. Wiecie co, dzisiaj rano, powiem Wam, mój mąż ma dzisiaj wolne i jutro tak samo.
Dzisiaj rano szukaliśmy w moim starym telefonie, taki miałam Nokię, jakiś tam, taki wiecie, nawet nie ten smartfon i w ogóle nie mogliśmy podłączyć, żeby tam się naładowało. No to tam przez USB do komputera i okazało się, że tam pełno jeszcze jest filmów i zdjęć i wszystkiego, także wszystko ściągnęliśmy na komputer. Ale wyobraźcie sobie, że mój Kortak przeglądał te wszystkie zdjęcia, normalnie tak się uśmialiśmy na początku, a później natrafił na wideo swojego taty, jak leżał w szpitalu, mi już łzy do oczu i tak zaczął płakać. Powiem wam, że od śmierci jego taty to on jeszcze tak nie płakał jak dzisiaj. No, aż przykro, przykro mi się robi. No, a to już minęło 6 lat, także... No i poszedł teraz do mamy jej coś pomóc, a prosiła go od miesięcy, żeby coś tam jej przywiązał. A teraz bez żadnego namawiania, ja go też goniłam, jak nie wiem co, on, wiecie, do mnie z pyskiem, że mu tylko pracę wyszukuje. A teraz poleciał, wziął tam wiertarkę i tego i poleciał i tam mamie pomagać, no. Może się ocknął trochę, bo naprawdę moim zdaniem to on za mało mamie pomaga. No, taka moja dygresja poranna. Okej, to ja lecę na zebranie. I właśnie wróciłam z tego zebrania. Słuchajcie, nic się nie dowiedziałam. Siedzieliśmy tam 2 godziny, chyba w 10 czy 15 osób jakoś tak było. I powiem Wam, że no, nie było menedżerów naszych, pań menedżer. I praktycznie tylko wymyśliłyśmy maila, znaczy ułożyłyśmy maila z pytaniami, z naszymi żądaniami. Tam sobie możemy żądać. No ale wracając do domu, została mi niespodzianka, taka niespodzianka, którą oczywiście sobie sama zamówiłam. A mianowicie torebeczka, której jeszcze nie odpakowałam, z Zary. Mam nadzieję, że jest piękna, tak samo jak na zdjęciu. Pokażę Wam ją oczywiście w haulu zakupowym z czerwca. Telewizor głośno chodzi, film włączyli i nie ma nikogo na dole. A ja lecę robić obiadek, pokażę Wam, co dzisiaj smacznego wymyśliłam.
Już prawie zapomniałabym Wam pokazać, co jemy. Jemy ziemniaki, zrobiłam pulpety z kaszy jaglanej i z piersi kurczaka. Są przepyszne, są mięciutkie, pyszne i do tego sałata. Także miałam Wam pokazać, mówię do chłopaków, że o Jezu, miałam nagrać. <laughs> Teraz nie zjem bez nagrania. Godzina 21, tak to jest, jak babie zachciało się czekoladowych muffinów. Moje są te trzy, oczywiście nie na dzisiaj. Ja może jednego wezmę, może, a dopiero może jutro. A może dopiero jutro, o tak chciałam powiedzieć. Moje są te trzy, dlatego że tam są orzechy laskowe, a te tutaj 6 są dla chłopaków, dlatego że... Znaczy mój mąż to on lubi z orzechami, ale mały to absolutnie nie chce mieć żadnych orzechów, bakali, ani nic. Tak bardzo lubi orzechy, ale nie w jakichś ciastach, czy w jakichś tam, nie wiem, lodach, czy puddingach, czy czym tam. Ja znów, wiecie, wszystkie tylko co tam ziarna, orzechy, to ja uwielbiam. Także dałam sobie orzechów laskowych, mam nadzieję, że to wszystko ładnie wyrośnie i idzie na, nie wiem na ile, muszę sprawdzić, <laughs> na ile to pójdzie do piekarnika, na 175 stopni, także zobaczymy, jak mi wyjdą.
I tak wygląda nasza ściana. Tam mamy taki wazonik z kaktusem, mamy piórko, mamy strzałkę, mamy jeszcze więcej piórek, napis, ważkę, łapacz snów i tam napis Carpe Diem, czyli bierz dzień, łap dzień, każdy. <laughs> I jak widzicie, dwie świeczki, także tak stworzyłam tą ścianę, jest spokojniej, jest po prostu spokojniej, <laughs> spokojniej jak było niż z kolorami. Ja już chyba troszeczkę z tych kolorów wyrosłam. Aczkolwiek powiem Wam, że nie chciałabym mieć tak bardzo sztywno w domu, także trochę takich pierdółek poprawia mi humor. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Jeżeli chcecie taki haul osobny, gdzie co kupiłam, jeszcze kupiłam troszeczkę innych rzeczy, to dajcie mi znać, najwyżej nagram taki haul domowy.
Kochani, degustacja surowego śledzia. Kori, smacznego.
Smacznego. Mm.
<laughs>
Mm. Mm.
Dobry, nie?
Mm.
Mięciutki.
Mm.
Rozpływa się w ustach. Smelt in je mond.
No, dobra. Dobra. Mm. Mhm.
A zdrowy jaki? Świeżąte.
Mm.
No.
Tak.
Pycha.
Cześć moi kochani, witam Was w piąteczek. Wiecie co, jest godzina 15. Ja dzisiaj idę na nockę. Wczoraj miałam wieczór, czyli byłam do 12 w domu. Tak pomyślałam, że nagram dla Was zakończenie właśnie w samochodzie. Przeważnie zaczynam z samochodu. Dzisiaj nagram zakończenie, dlatego że muszę jechać do sklepu, porobić troszeczkę zakupów, kilka zakupów. Porobić troszkę zakupów, dlatego że też na nockę muszę coś sobie wziąć. I w ogóle, słuchajcie, wstałam dzisiaj o 7, oczywiście synkowi śniadanko robiłam mu przepyszne placuszki jogurtowe. I on poszedł, tak było 10 po 8, poszedł do szkoły, a ja mówię, nie no, spać mi się chce, albo pójdę teraz, albo znów będę w południe spać. I słuchajcie, spałam jak zabita do 13, dosłownie, ale powiem wam, że ten tydzień był dla mnie wykańczający. Zresztą chyba po mnie widać jeszcze w ogóle włosy mam mokre, dopiero co z prysznica wyszłam, ale cały czas tutaj pada, co chwilę to pada, to później je przestaje i mówię, a nie będę nawet suszyć tych włosów, bo nie ma sensu, będą później takie pokołtunione, to wolę pojechać już w mokrych i najwyżej sobie później suszarką je podsuszyć. Przez ostatnie jakieś 3 dni, myślę, że kurczę, kiedy ja dla was nagrywałam, wyciągałam telefon, żeby cokolwiek nagrać, nie pamiętam, ale przez ostatnie dni nie miałam nawet ochoty na to, żeby coś włączyć, coś powiedzieć. Byłam po prostu, tak wiecie, dni przechodziły mi, tak <laughs> jakbym ja nie brała udziału w nich.
No, byłam strasznie, strasznie zapracowana. Jeżeli chodzi o zmiany w pracy, kochani, słuchajcie, jeden oddział u nas w tym naszym domu, w ośrodku, tak, zamykają. To jest też oddział obserwacyjny, ale inna forma. Zamykają, dlatego że tam mają najmniej klientów, najmniej klientów tam przybywa. U nas natomiast przybywa ich najwięcej, ale ze względu na okres wakacyjny, bo wiecie, tam mamy za mało personelu i tak dalej, i tak dalej. Tamte pracownice przyjdą do nas na oddział i kilku klientów też przyjdzie do nas. No i będzie dylemat, kto zostanie u nas, a kto musi pójść gdzie indziej, dlatego że będzie nas wtedy za dużo. I powiem Wam, że pierwsza moja taka reakcja, kiedy się o tym dowiedziałam, to wiecie, taka byłam trochę załamana, dlatego że ja uwielbiam pracować właśnie na swoim oddziale, ze swoimi koleżankami, ze swoimi pacjentami. Natomiast no nie wiem, jak będzie gdzie indziej. Ja się zawsze boję zmian, ale powiem Wam, że nigdy jakoś tak nie ucierpiałam na jakichś zmianach. Także przemyślałam sobie, uspokoiłam się i pomyślałam, że co ma być, to będzie, zobaczymy, jak będzie dalej, może mi to wyjdzie na lepsze. Ze względu, troszeczkę się też bałam ze względu na tą swoją szkołę, dlatego że ja potrzebuję tych stałych takich klientów, chociaż przez jakiś tam okres czasu. U nas przeważnie oni są tam, wiecie, niby 6 tygodni, ale niektórzy to i po pół roku siedzą, bo nie ma miejsca gdzie indziej. Potrzebuję stałą grupę klientów, których obserwuję, którzy potrzebni są do moich egzaminów, do moich prac. Także to mi troszeczkę tak jakby z tego względu się troszeczkę tak wystraszyłam, że to będzie z tą szkołą, ale słuchajcie, zakład płaci za szkołę i jeżeli oni mi pokrzyżują moje plany i wiecie, sprawią to, że nie będę mogła zdać, to ich brocha. Ja powiedziałam, ja się nie będę martwić. Jeżeli chodzi o mojego męża, słuchajcie, on jest teraz najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Po 26 latach pracy w jednym zakładzie postanowił odejść. Postanowił odejść na dobre, dlatego że ostatnimi latami jest strasznie nieszczęśliwy w swojej pracy. I powiem wam, że on został też w takiej wierze wychowany, że żeby być wierny, że jak ma dobrze, jak mu płacą tam co miesiąc, to niech zostanie, niech już tam, wiecie, nie kombinuje, bo gdzie indziej na pewno nie będzie lepiej. I fakt, wszędzie coś tam jest. W każdym zakładzie, w każdej pracy. Nawet jak sami mamy swój zakład, Coś jakieś przedsięwzięcie prywatne, to wszędzie gdzieś coś jest, co będzie na nie. No i on właśnie został w takiej wierze wychowany, żeby być wiernym, nie odchodzić i tak dalej, że jak ma dobrze, to niech siedzi na dupie. No ja mówię, że ostatnimi latami on był tak strasznie już nieszczęśliwy, jest do tej pory nieszczęśliwy w swojej pracy. Tam się też kierownictwo pozmieniało, koleżeństwo się pozmieniało, bardzo jego takich ulubionych kolegów, dobrych fachowców poodchodziło. No i on podjął decyzję, żeby odejść z tej pracy. I na początku się strasznie bał, w ogóle, żeby, wiecie, chodzić tam na rozmowy, szukać i tak dalej. Ja go bardzo w tym mobilizowałam, że on jeszcze ma 17 lat, których musi przepracować, jest jeszcze sprawny fizycznie, jest świetnym fachowcem, co on o tym doskonale wie, co jest udowodnione to, że jest naprawdę dobrym fachowcem. I słuchajcie, jak zaczął tę rozmowę, zaczął jeździć po tych firmach, to naprawdę bardzo wiele firm, pomimo jego wieku, pomimo mojego, bo on ma prawie 50 lat, bardzo dużo chce go przyjąć i teraz są negocjacje, może nie kto da więcej, ale jakie są tam lepsze warunki i tak dalej. I on normalnie, wiecie co, wstaje rano, to on uśmiechnięty, śpiewa. No jest po prostu, on mówi, że duchowo czuje się tak szczęśliwy. On mówi, że wiadomo, że jak pójdzie już gdzie indziej, to na pewno napotka na jakieś tam negatywne aspekty, ale jego to już nie obchodzi, on chce tylko odejść tam, gdzie jest, że w końcu. I on mi za to naprawdę bardzo dziękuje, że daje mu tyle motywacji, tyle siły, tyle wiary w siebie, żeby podjąć taką decyzję, że no, czuje się po prostu <laughs> lepiej. Także słuchajcie, nie dajcie sobie wmawiać, że czegoś tam nie potraficie, że o, siedźcie tam, gdzie siedzicie. Rynek pracy jest tak szeroki, na pewno znajdziecie dla siebie coś lepszego. Wiecie, i u niego na przykład nie chodziło o zarobki. Oczywiście lepiej, fajniej jest zarabiać więcej, ale chodziło przede wszystkim o dowartościowanie, naprawdę. To jest człowiek, który nie przywiązuje uwagi tak strasznie do pieniędzy, a jak mu powiesz jedno dobre słowo, że słuchaj, jest, naprawdę zrobiłeś świetną robotę, dziękuję ci za to, dla niego to znaczy dużo więcej niż dostanie w łapę na przykład, nie wiem, tam 200 euro, proszę, bo zrobiłeś dobrze. I właśnie to dowartościowanie w ostatnich latach już no nie miało tego absolutnie w swojej pracy i ma nadzieję, że gdzie indziej to dostanie.
Już nie o to chodzi, co będzie. Słuchajcie, ja mu powiedziałam, Kor, co będzie. Mi jest wszystko obojętne, ja też pracuję, też mam stałą pracę, ja źle nie zarabiam. Jakoś to będzie, jakieś oszczędności mamy. Nie bój się, idź i ja ci nawet nic nie będę tam mówić, że widzisz, trzeba było zostawać, absolutnie. Ja mówię, nawet nie idź do swojej mamy, bo jak mama ci zacznie gadać, to jeszcze zmienisz decyzję, bo mama to oczywiście, ale patrz, ale dostałeś teraz znowu samochód nowy. Ja mówię, wszędzie dostaniesz, tam gdzie ty pracujesz, musisz mieć samochód i wszędzie go dostaniesz. Także <laughs> i to taka prawda, bo teraz jak na rozmowach poszedł, to wszędzie dostanie samochód, gdzie będzie mógł też jeździć prywatnie i to nie ma nawet opcji, że takiego czegoś nie będzie. Także mówię, jeżeli chodzi o takie warunki, to nawet na to nie patrz, bo wszędzie dostaniesz. No, także kochani, bardzo dużo się działo. Jak mówię, ja w tym tygodniu, ja już dojechałam, popatrzcie, już chyba, nie wiem, z 10 minut z wami, 9 minut gadam, dojechałam. Muszę coś zawieźć, dlatego że nie pasuje. Nie pasuje do mnie, gdzie ja mam zaparkować, a zobaczymy. Nie pasuje na stół takie podkładki, bo ja więcej chciałam coś drewna do domu, wiecie, takiego naturalnych, ale było wtedy tego za dużo. Ja muszę mieć też spokojny, no jakby to mówić, <laughs> spokój w domu, żeby, wiecie, mi tak wszystko nie rozpraszało. Ja generalnie lubię jakieś dodatki, ale czego nie lubię, to jest naciapkane wszystkiego. Ja muszę mieć naprawdę takie spokojne otoczenie, bo wtedy sama jestem spokojna. Jak pójdę do mojej bratowej, ona straszna jest kiczara, ale to wiecie, ona nie ma, ona ma ślicznie, śliczne rzeczy ma, ale ma tego tyle, że normalnie ja dostaję oczopląsu, jak u niej jestem. Także nie. Idę oddać, zrobię jakieś zakupy i ja Wam bardzo dziękuję za spędzony ze mną znów czas. Mam nadzieję, że i ten vlog przyjmiecie pozytywnie. Żegnam się z Wami, życzę Wam udanego weekendu. Ja teraz będę na nocki leciała, także na pewno nie będę nic nagrywać w ten weekend, ale przyjdą kolejne tygodnie, na pewno będzie coś się więcej działo. Także żegnam się, do zobaczenia, pa pa.